Hej, hej, witam Was wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj taki odcinek informacyjny. Chciałem Wam przekazać. Słuchajcie, przy okazji pamiętajcie, żeby, żeby dać łapę do góry, żeby tam kliknąć ikonkę tutaj z prawej strony, Wam się wyświetli subskrybuj. Słuchajcie, też pamiętajcie o tym, żeby ten materiał udostępniać czy w internecie, czy tam, czy, czy na portalach, tak żeby te filmy moje tam sobie ładnie wchodziły. Słuchajcie, temat, który dzisiaj chciałem poruszyć, to, to coś takiego jak tą naszą obecną sytuację, jeżeli chodzi o paliwa. Już robiłem chyba jesienią taki odcinek, słuchajcie, eco-driving, na czym to polega. No niestety muszę Wam powiedzieć, że znowu temat wrócił. Także niestety te zasady eco-drivingu musicie sobie wprowadzić w życie i o tym pamiętać. Ja o tym już mówiłem, także pamiętajcie, że jak gdzieś jedziecie tam do roboty, to, to dobrze w kilku sobie zrzucić się, nie, nie jeździć tam każdy jedną furą, tylko po prostu zapakować się do jednej furki i sobie podjechać, także już będziecie mieli jakieś tam oszczędności. Po drugie, no te wszystkie zasady, które dotyczą, słuchajcie, sprawności naszego autka, czyli yy, napompowane opony, zawieszenie w dobrym stanie, cały układ paliwowy w dobrym stanie, słuchajcie, układ zapłonowy, to wszystko powoduje to, że nasze autka, słuchajcie, będą się dobrze sprawowały, no i będą mniej paliły, a co za tym idzie, ten, ten rachunek na stacji będzie troszeczkę mniej bolał. No, czasy są takie, jakie są, także pewnie to paliwo powinno troszeczkę mniej kosztować, no ale wiadomo, polityka państwa jest taka, a nie inna, także jakieś tam podatki zawsze musimy płacić, także no stąd takie ceny paliwa są, a nie inne. Ja nie sprawdzałem, słuchajcie, jaki w tej chwili kurs, kurs ropy, ale on się tam cały czas utrzymuje powyżej stu dolarów. Do tego chodzi jeszcze kurs gazu, który jest dosyć wysoki. A z tego no właśnie mamy produkowaną naszą benzynę, dlatego te ceny są takie, a nie inne. No niestety mamy okres za chwilę urlopowy i no i nas to wszystko będzie, słuchajcie, pewnie boleć, jak pojedziecie na stację benzynową i i trzeba będzie po prostu sobie coś tam, no, dotankować. Także praktycznie ceny mamy razy dwa, można powiedzieć, w porównaniu do tego, co było w zeszłym roku. No, te trasy pewnie będą trochę krótsze lub po prostu będą bardziej kosztowne, także nic z tym nie zrobimy. To tyle, co ja chciałem Wam powiedzieć. Słuchajcie, jeszcze jedna sprawa. Znowu mnie często pytacie tam o diagnozowanie napraw przez, przez internet, przez Face'a. Słuchajcie, no warto kupić sobie jednak tego, tego Opcoma chińskiego i za pomocą tego urządzenia sobie gdzieś tam zdiagnozować, co się Wam dzieje. Najlepiej to zrobić, słuchajcie, jeżeli Wam się palą jakieś błędy, czyli, czyli system zgłasza jakieś tam błędy, to słuchajcie, zrobić to przed, przed wyjazdem na urlop. Także słuchajcie, jeżeli Wam się to coś zacznie dziać przed samym wyjazdem i pojedziecie z błędami, no to może być potem reakcja łańcuchowa, czyli po prostu coś tam jeszcze Wam się uszkodzi, coś tam się Wam uszkodzi, no i, i dopadnie Was awaria, słuchajcie, podczas jazdy. Także lepiej takie sytuacje unikać, żeby potem być niemile zaskoczonym. Jeżeli w ogóle wyjeżdżacie, no to takie, słuchajcie, prozaiczne sprawy. Pamiętajcie, żeby, żeby przy swoim autku zawsze zobaczyć. No, oczywiście zacząć, słuchajcie, sobie najpierw od opon. Także słuchajcie, zacznijcie najpierw sobie od opon. Sprawdźcie, sprawdźcie ciśnienie, czy ono jest mniej więcej tak jak producent podaje. Jak lecicie na autostradę, to słuchajcie, warto nawet troszeczkę sobie dopompować powietrze powyżej tam, jeżeli sugeruje producent dwa, dwa jeden atmosfery, no to, to lepiej sobie tam troszeczkę nawet podbić tą, słuchajcie, ciśnienie leciutko, żeby na autostradzie to koło było twardsze. No w tym momencie to wóz się lepiej zachowuje i on nie jest taki, taki, taki miękki, nie pływa, łatwiej prowadzić. Zobaczcie na bieżnikach, czy tam nie macie, słuchajcie, jakiś, jakieś gwoździ czy, czy pinesek, bo często gęsto jest tak jest, że macie coś takiego w kole i nawet nie widzicie, a potem na trasie jak polecicie szybciej, no to wam może mile taka sytuacja nie za, słuchajcie, za, zaskoczyć. Także sprawdzajcie, sprawdzajcie to dobrze, żeby takiej historii nie było. Także wszystkie, wszystkie kółka, słuchajcie, sobie dokładnie oglądamy.
Dobrze autko sobie podnieść, przekręcić kołem, żeby, żeby zobaczyć, czy tutaj nam nic się nie dzieje w tym, w tym temacie. Co jeszcze, słuchajcie, zawsze pamiętajcie, żeby, żeby sprawdzić, sprawdzić tą, tą, słuchajcie, powierzchnię. Warto mieć troszeczkę takich klamotów przy sobie, słuchajcie, ja to tam wożę, widzicie, takie zawsze jakieś żaróweczki na wymianę, jakieś tam kilka śrubokrętów, jakiś krzyżak, jakiś tam mały, no ja to czasem nawet przyrządy wożę przy sobie, bo to już takie zboczenie zawodowe. Ale takie klamoty, klamoty mienne, żaróweczka, widzicie, H siedem na, na, na wymiankę. O, taki mały komplecik wożę też z sobą, zobaczcie, takich nasadek. To jest, słuchajcie, to sobie współpracuję z czymś takim, o, widzicie, z taką, z taką, o, takim, takim pokręciołkiem. Osadzacie sobie po prostu końcówki, z tym, że tutaj musicie mieć jeszcze przejściówkę taką, zanim połączycie, i wtedy to będzie wam jakoś tam sobie działać. Ja chyba mam takie dwie przejściówki, muszę wam powiedzieć. O, tu jest coś takiego, widzicie, o, jest taka przejściówka. To sobie po prostu wyciągamy, no i możemy osadzić sobie jakieś tam małe nasadki. Także spokojnie można jakoś tam akumulator sobie wykręcić, jakieś tam inne historie, które wam się przydarzyły. No to warto mieć takie, takie elementy ze sobą, żeby... O, jest, zobaczcie, mam też taką, taką mniejszą, mniejszą grzechoteczkę, to jest grzechotka na jedną czwartą, także ona też pasuje tutaj do, do tych, do tych, o, do tego, do tego zestawu. To jest wszystko na jedną czwartą, także gdzieś tam te mniejsze, mniejsze, słuchajcie, w miary wkręty, czy nakrętki, czy, czy śrubki, to tym sobie odkręcicie. Ja włożę też, słuchajcie, ze sobą taki komplet o, zobaczcie, takich torksów. To jest taki, to jest taki komplet torksów, słuchajcie, raczej podręcznik, to nie jest wersja Profes, to jest Topexa, no to, no to też nie jest jakiś zupełnie ryż, ale taki, no jakaś taka średnia, niższa półka. Na przykład jakieś tam elementy, elementy, słuchajcie, Wewnątrz nadwozia, czyli przy desce rozdzielczej, jakieś tam wkręty, no to takim zestawikiem sobie spokojnie można poradzić. To jest pełny zestaw, widzicie, od, od dziesiątki do, słuchajcie, do wymiaru, do wymiaru, do pięćdziesiątki nawet, więc z tego co pamiętam, nawet sobie tutaj możecie odkręcić, wykręcić mocowanie cewki zapłonowej, jakby coś tam się działo, zobaczyć, co się dzieje ze świecami i tak dalej. Także jeszcze jedna sprawa, którą warto w takiej, w takiej walizeczce mieć, to słuchajcie, zestaw do, do demontażu świec. Słuchajcie. Także słuchajcie, pamiętajcie o, o zestawie do, do świeczek. Ja, słuchajcie, nie zawsze wożę przy sobie co, takie rzeczy, bo generalnie o świece to muszę Wam powiedzieć, że, że dbam tak dosyć systematycznie. Także słuchajcie, moi kochani, pamiętajcie, pamiętajcie, żeby coś tam wziąć do tych świeczek, świec zapłonowych, bo często i gęsto tak jest, że, że po prostu można o tym zapomnieć, że, że mamy, mamy stare świece, jeździmy po mieście sobie w jakichś tam prędkościach takich e, małych, natomiast jak wylecimy na autostradę i ten silnik, słuchajcie, dostanie trochę większych obrotów i ta świeca będzie musiała większą wydajnością się popisać, no to może Wam w tym momencie, słuchajcie, zawieść. Ja mam tutaj taki poskładany, słuchajcie, zestaw z zestawu narzędzi w szafie, ale o, o czym ja chcę Wam powiedzieć? Pamiętajcie o tym, że w naszych silnikach musicie mieć, słuchajcie, przedłużkę, czyli takie, taką długą, długą nasadkę szesnaście milimetrów, to pasuje na nasze świece, o tym nie zapominajcie. No i przedłużkę, słuchajcie, bo jeżeli będziecie mieli krótko, jakieś tam, zresztą świece, to, te, przepraszam, te klucze oryginalne od świec, one są dosyć y, fabrycznie zrobione, długie, zresztą na stacjach też są, y, no oczywiście z marżą odpowiednią, także one nie są tanie. Lepiej zawczasu sobie z Ale coś tam zamówić i w tym momencie będziecie, będziecie zabezpieczeni. Także pamiętajcie, żeby to był klucz, który, który jest dosyć długi do świec. No i wtedy spokojnie sobie tam odkręcicie tą świeczkę.
I w miarę spokojnie sobie można tą trasę jakoś tam, słuchajcie, śmigać. Jak już jedziecie, no to słuchajcie, zabierzcie sobie ze sobą jedną świecę, może dwie, to zależy jak tam, jak tam w swoim tam kantorku, czy magazynku, czy w domu, co tam macie. O, także zobaczcie, słuchajcie, dwie świeczki zabieramy i sobie dorzucamy do, do naszego zestawu takiego wyjazdowego czy letniego, jak tam. O, to się <laughs> nazywa o, kręcenie, widzicie, z kiepskiego stojaka. Także pamiętajcie, słuchajcie, o naszych świecach, żeby sobie zawsze jakiś tam taki komplet rezerwowy zrobić i to, i to wrzucić, bo spotkałem też kierowców, którzy po prostu, jak to mówią, pod, pod krawacikiem, czy bialuteńka koszulka, fajnie jadą na urlop, a w bagażniku, słuchajcie, praktycznie tylko, tylko tam, aha, trójkąt ostrzegawczy, to też, słuchajcie, warto, warto o tym pamiętać, zawsze pamiętajcie o tym, bo pierwszy, pierwszy patr-, patrol sprawdzi was, czy macie trójkąt i w tym momencie macie mandat. Także pamiętajcie o tym koniecznie i oczywiście o tej, o tej gaśnicy. To jest yy, też takie, takie coś, które musicie mieć, a już w ogóle jak pojedziecie za granicę, pojedziecie gdzieś za granicę i yy, na terenie Niemiec was skontrolują i tego nie będziecie mieli, no to, to nie będzie przyjemnie, także uwierzcie mi. Także pamiętajcie o tych wszystkich sprawach, żeby, żeby to, to słuchajcie, mieć. I jeszcze jedna sprawa, warto też jakąś tam e, się zabezpieczyć w zakresie e, na przykład oleju. Ja, ja zabieram, słuchajcie, taką, e, taką małą banieczkę, e, zawsze powlewam sobie po tym, po D O T cztery. Ona mam tutaj, nie wiem, czy to widać, widzicie, opisane, to jest pięć W trzydzieści. Olej jakby tam coś tam się wydarzyło, to, to po prostu ten olej mam. Także słuchajcie, olej też warto, warto mieć ze sobą. To jest, ja mam tutaj, to jest pół litra.
Wiem, że, że niektóre wasze Opelki to lubią, lubią tam sobie ten olej troszeczkę wypić, szczególnie jak jedziecie dalej. No, najbezpieczniej mieć to, słuchajcie, w ogóle taką, zabierzcie sobie, jeżeli macie miejsce, to o całą banieczkę oleju sobie wziąć. Ja to, no ja leję akurat taki w tej chwili, bo to jest fajny i dobry olej, ale czy to jest G M-owski, czy jakiś tam inny lejecie, to, to, to nawet jak macie całą banieczkę, to, to słuchajcie, lepiej postawić dla świętego spokoju, gdyby tam się coś tam miało wydarzyć, to jeżeli, jeżeli to będziecie mieli ze sobą, no to, to jesteście chronieni. Także o tym warto, słuchajcie, pamiętać, żeby, żeby to mieć. Okay, postawimy z powrotem. Bo w momencie, jak coś tam wam się wydarzy, czy, czy leciutki jakiś tam wyciek się pojawi, wiadomo, jeździmy samochodami używanymi i, i no, mogą się różne historie przydarzyć. Także te elementy, słuchajcie, warto, warto mieć. No i jeszcze raz, tak jak powtórzyłem, warto wszystko sobie dokładnie skontrolować, wszystkie te nasze, nasze systemy autka, czyli zawieszenia, układ paliwowy, układ zapłonowy, sobie sprawdzić, żeby nie było jakichś potem, słuchajcie, dziwnych przydarzeń. Także to tyle, co ja chciałbym w tym odcinku powiedzieć. Na pewno jeszcze w tej serii takiej letniej, nie wiem na ile mi to pozwoli czas, słuchajcie, zrobię wam też odcinki o klimatyzacji. No i to jest też element, który, który raczej warto, warto mieć sprawny, jeżeli jedziecie w dalszą trasę. No latem są te temperatury troszeczkę inne, także w takim ukropie jechać, to, to będziecie się bardzo męczyć. Jeżeli nie ma, nie macie tej klimy albo macie, słuchajcie, tą klimę niesprawną, no to róbcie sobie po prostu częstsze przerwy. Nie, nie, nie próbujcie udawać Niki Laudę i, i, i jechać, słuchajcie, w ciemno na siłę, no bo to bardzo szybko, szybko, słuchajcie, no może się skończyć no po prostu wypadkiem. Zaśniecie za kółkiem, czy, czy już nie będziecie mieli tej, tej, tej percepcji i o wypadek bardzo szybko. Także słuchajcie, jak wam się podobał, podobał ten materiał, to, to pamiętajcie, dajcie łapę do góry, zróbcie suba mojego kanału, napiszcie komentarz jakikolwiek, cześć, albo fajnie, albo heja, albo cokolwiek.
Wtedy YouTube po prostu te, te moje filmy lepiej klasyfikuje i ten mój kanał się będzie w dalszym ciągu jakoś tam lepiej rozwijał. Także słuchajcie, trzymajcie się, życzę Wam szerokiej drogi, wspaniałej, wspaniałej pogody, dobrych, szerokich tras, bezawaryjnej jazdy, fajnego wypoczynku i, i tak dalej. Także, a jak będziecie na wakacjach i będziecie mieli zasięg, no to rzućcie okiem na tego technicznego Mariusza, czy on tam coś, coś dodał i, i tak dalej, czy tam coś, coś nowego jest. Także w, w wolnej chwili to, to sobie rzućcie okiem na te moje filmy. Także jeszcze raz trzymajcie się, hej, do zobaczyska.